Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable. Jest to trzecia część naszej środowej aktualizacji. Wam wleci w środę rano, kiedy już będzie następna aktualizacja, ale no jak wiecie, te zadanka były mega długie i ja nie zdążyłam ich zrobić, więc no kontynuujmy. <laughs> Kontynuujmy, teraz będziemy pomagać Jessice. Ona w ogóle ma tego konia, którego ja nie lubię, ale ma fajną grzywę, więc mi się podoba. Jak chcesz się podzielić? Ja niszczę te latające szczury, a ty po mnie sprzątasz? <laughs> Ile PD? Okej. Nie chcę zakładać, ale skoro jesteś ostoją wielkiego dobra i światłości, to pewnie nie dasz rady ich pozabijać. A po co je zabijać? Dziękuję za komplement. Słuchaj, nie interesują mnie te głupkowate stwory, więc lepiej je zabić. To będzie szybsze niż zaganianie ich z powrotem do Pandory, jakby były zagubionymi osiołkami. Osły, wiem, o czym teraz myślisz. Uparte jak... Nie? No dobra. Pamiętaj, nie jesteś wśród jeźdźców duszy, ale śmiało spróbuj je uratować, jeśli ci się uda. Aha! No tak, czyli trzeba jechać teraz je złapać. Jak? Co ja mam zrobić? Halo, nie uciekaj, stój! No. No ej! Aha, o, nabiegnie za mną. Okej, dobra, ale co ja mam z tą zrobić? Poczekaj. <laughs> Poczekaj, bo nie wiem. Chodź, nie, chodź, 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 chodź. Chodź, chyba do portalu cię muszę dać, tak? Czy jak? Bo nie wiem. Tu? Dobra, jedna jest. Tak? Czy nie? Przemyślałaś to? Czy chcesz tam w ten? O, tu jest druga. Dobra, zobaczymy. To chyba tak działa. Chodź tu! No jakie to jest ciężkie do złapania w ogóle! No. Dobra. Panda Ray podąża za tobą. Chodź, Panda Ray. Czyli tak to działa. No, trzeba je... Oj. Trzeba je odstawić do tego portalu. Come on! Boże, one są takie słodkie. Jak są te takie, wiecie, do konia, do przyczepy, to w ogóle można dwie na raz? No to one tam mi się tak nie podobają, jak tutaj na przykład. Czy mogą iść dwie? Mogą iść dwie, ale super! Ja myślałam, że muszę każdą po kolei. A tu nie. Chodźcie. Chodźcie szybko. Dobra, została jedna. Jedna tam dalej jest, więc... A ty co tu robisz? Jessica, co ty tutaj robisz?
Czemu biegniesz? Czy ty biegniesz ją zabić? Nie, nie rób tego. Gdzie ona zniknęła w ogóle? Okej. Come on, come on, come on, come on! Jej, biegnie za nami! Znaczy biegnie. Po swojemu biegnie. <laughs> Leci raczej. W ogóle muszę zrobić zdjęcie, bo to przecież pięknie wygląda, jak ona tak za nami sunie. Patrzcie, jak ślicznie. No nie, no fajne, fajne, podoba mi się. W ogóle jak tak stoi nad nami, to o wow, ale fajnie. Fajnie w ogóle, że można mieć taką pamiątkę z tych zadań. Naprawdę mega fajne są te zadania. I w ogóle wow, że tyle PD się dostaje. Szok. Myślałam, że będą, wiecie, no raczej rzadko robią fabułę. Ale jestem bardzo, bardzo mile zaskoczona. Weź idź z tymi piorunkami swoimi, bo one tutaj się nie przydadzą nam. Proszę, zapraszam, zapraszam, zapraszam. Come on, come on. Jej, warunki spełnione. Dobra, i teraz jedziemy jej to oddać. Czekajcie, gdzie ona tu jest? Halko? A, tam, na dole. Dobra. Żeby była jasność, to nie był komplement. <laughs> Of course, oczywiście, że nie. Dobra, i jedziemy teraz do tej ostatniej, bo tutaj mamy ten ostatni wykrzyknik. Okej. Czemu nie mogę tędy przebiec? O nie, tylko nie pod mapę, please! Nie! Wyjdźmy stąd! Dobra. Gdzie ona stoi? A, to tam gdzieś dalej. Czekajcie, tu? Do nich? Nie, no ja mam wszystko odpalone, więc powinnam widzieć, gdzie to jest. A, o, dobra, teraz ona ma ładnego konia, więc... Dobra, Lilian, zobaczymy, jak sobie radzisz z potwornościami rodem z Pandorii. W Nowej Grani otworzyły się szczeliny, a cierniste stwory wypełzły do twojego świata. Musimy zamknąć szczeliny i wykopać te paskudztwa z powrotem do Pandorii, żeby już nie wróciły. Szczerze, nie spodziewam się wiele z twojej strony. Postaraj się nadążać i nie wchodź mi w paradę, gdy rzucam zaklęcia. Przecież nie chcemy, żeby przytrafiły ci się pandoriańskie wczasy, takie jak twojej Annie. Ja nie wierzę, kolejne 100 PD! To jak pomogliśmy każdej i za wszystko to było po 100 PD, to tutaj wbiło się naprawdę mega dużo. Wow. Super, naprawdę super. W ogóle gdzie to trzeba jechać? Daleko jakoś? Czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem. <gasps> O Jezu, daleko! To ja nie jadę pieszo. Czekajcie, mam pomysł. Dobra, troszkę taki lifehack, ale <laughs> przetransportowałam się, żeby mieć bliżej, bo nie chciało mi się jechać taki kawał drogi, bo tam naprawdę jak spojrzało się na mapę, to było mega daleko. A ja uwielbiam w tej grze jeździć oczywiście, tak?
O, tutaj się dzieje. Okej. Fajnie to wygląda w ogóle. Patrz na tych bezradnych mieszczuchów, biegają krzycząc o pomoc. Ratowanie tych głupców pewnie zmotywuje cię na tyle, żeby stworzyć z tego interesującą rywalizację. Ale te ptasie muszki nigdy w życiu czegoś takiego nie widziały. Nie chcemy, by złapali zawidu i zaczęli szukać czarownic do spalenia. Będę musiała później wysłać Katię, żeby wymazała im wspomnienia tej magii. Będzie się dobrze bawić. Będę musiała później wysłać tu Katię, by wymazała im... No dobra, ale jakby czytałam to już. Czekajcie. Co ja mam z tym zrobić? No halo. Nie, ej! Czy ja mam to klikać, czy jak? A, ło, tu się pali w ogóle! O, widzicie to? Szok, chodź tu. Mój koń w ogóle pełen relaks. <laughs> O kurczę. No ty jesteś już... Ej, halo! Czekaj, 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 bo tu chyba coś nie tego. Nie, nie uciekaj, chodź! Stop, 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 stop. No nie! <laughs> Bo, ej, myślałam, że one będą stać w miejscu, jak ja będę im tam... Dobra, czy on już odszedł sobie? Tak, chyba tak. Dobra, jeszcze ten. O kurczę. Trochę ich tu jest. Dobra. Złapali cię poszukiwacze... Jak? Jak mnie złapali? Czekaj, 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 czekaj. Aha, dobra, po prostu nie mogę w to wchodzić. Okej. Jeszcze jeden. Gdzie on jest? Tutaj. To chyba... Nie, jeszcze dwa, tak? Na mapce są chyba dwa, no. Dobra. To poza tym jeszcze dwa? Aha, ja muszę zamknąć szczelinę! <gasps> Dobra, wszystko jasne, dlatego one wylatują, bo te szczeliny trzeba pozamykać. <gasps> O nie! Szybko zamykamy.
Wow, ale te zadania są mega fajne. Naprawdę. Dawno nie było tak fajnej fabuły. Chyba od uratowania Anny. Gdzie my mamy teraz jechać? O, czemu? Dobra, jedziemy podwózką do zajazdu pod Wilkiem i stamtąd się przeteleportuję, bo no tak chyba będzie dużo, dużo szybciej. Bo jednak jakbyśmy mieli jechać stąd, no to kawał drogi, tak mi się wydaje. Chociaż kurczę, czy ja wiem? W sumie wiecie co? Nie, nie, ja po prostu stamtąd znam drogę, a tu będę się gubiła w Eponie. Dobra, nagrywam. Ble, czuję się, jakbym zrobiła dobry uczynek. Tak to jest być jeźdźcem duszy? Muszę coś rozwalić. <laughs> Okej. Okej. Ale strasznie długie te zadanie. Zobaczcie, nawet no, na 3 odcinki ja miałam to. Ja wiem, że niektórzy tam zrobili to no tak na jeden, ale Jezu, to by było tyle montowania i w ogóle tyle godzin. No i proszę, wygląda na to, że kryzys został zażegnany. O, jeszcze 30 PD, proszę bardzo. Wszystko po staremu. A co z dziewczynami? Lilian, muszę przyznać, że kusiło mnie, żeby wrzucić cię w portal, ale teraz dzięki temu półgłówkowi puszczamy cię wolno. Hej, kogo nazywasz półgłówkiem? Strach się bać. Jezu, ale serio... Tak się... no nie wiem, dość już tego. Jakieś ostatnie słowa? Coś na upamiętnienie chwili? Nie było tak źle, będę udawać, że to się nigdy nie wydarzyło. Macie szczęście, że nie chciało mi się używać na was światła Aiden. Nie było tak źle. Wszystko musi wrócić do stanu wyjściowego. Wojna między Garnokiem a Aiden nigdy się nie kończy. Wszystko wraca do normy. Ty walcz o swoje przekonania, my o swoje. To nic osobistego. Do zobaczenia na polu bitwy. Bajo. Okej, i teraz my musimy jechać jeszcze gdzie? Do nowej grani znowu. Nie! Why? Dlaczego ta gra mi to robi? To jest specjalnie, to jest zamach na... Na moje to, jak to się nazywa? Szylingi Jorvik. I które muszę wydać na podwózki. Dobra, zaraz się widzimy. Coś mi się w ogóle w grze zgliczowało i panie biegają z głową w dół i uciekają i w ogóle to są czapki, czy to było, nie wiem, to ma teksturę, czy po prostu to jest bezteksturowe w kolorze? Nie mam pojęcia, ale... Tak. <laughs> Co jest? Czemu mi zniknęło? Czy ja mam wejść do środka?
No bo tutaj było, że mam do tego podjechać, ale jak podjechałam, to zniknęło. Ciekawe, czy tutaj będzie coś, że mam tam ten, że mam tam iść. A, no jest, dobra. O, już się bałam, bo mówię, kurde, jak mi się coś zgliczowało. W ogóle słyszałam, że mimo wszystko te aktualizacje były dość zgliczowane, dość mocno. Więc się bałam, że mi też się coś tu pogliczuje. Czy to tutaj? Tak. Czyli pewnie będzie trzeba wrócić do tej pani Holdsworth, tak? Tak, bo one tam są, dobra. No, za murami fortu. Za murami fortu. Lilian, miałam nadzieję, że cię zobaczę. Tak długo patrzę na tę stronę, że mam mroczki przed oczami. Mów, co się stało od naszego ostatniego spotkania. O rety, spotkanie z Zuala, odłączenie się od reszty, neutralizowanie niestabilnego <laughs> drakonium, współpraca z mrocznymi jeźdźcami brzmi nierealnie. Co podobało ci się najbardziej? Chyba zdobycie tego nasiona mimo wszystko. Mam nadzieję, że reszcie nic się nie stało. Jeśli pani Holdsworth ufa czarownicy Walla, tej całej Steve są w dobrych rękach. Tak przy okazji, to też muszę ci coś powiedzieć. Prowadziłam badania i wiele się dowiedziałam. Aż za dużo, żeby opowiedzieć wszystko dzisiaj. Aha! Lilian, to był dla ciebie ciężki dzień. Zasługujesz na odpoczynek. Ja idę do domu, żeby zwinąć się w kłębek przy Misty. Spotkajmy się jutro. <gasps> Co? To nie jest koniec? Wow, w tym momencie jestem zaskoczona. Naprawdę jestem zaskoczona. No ale to by było na tyle w tym odcinku. Także kurczę, będzie następny. Jestem w szoku. Będzie następny odcinek z aktualizacji, która była tydzień temu i to będzie już czwarty. Wow. Szok i niedowierzanie. <laughs> Jakaś resztka nadziei, rozpacz przy okazji. <laughs> Zobaczymy, co przyniesie jutro. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapeczkach, komentarzach i subskrypcjach. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia na szlakach Star Stable. Trzymajcie się i cześć!